Cześć, tu Wojtek z formacji V-KING. Zapraszam do obejrzenia Making Of. Jesteśmy dzisiaj w województwie świętokrzyskim. Utwór Za Twe serce pochodzi z mojej debiutanckiej płyty.
Co ty mi zrobiłaś?
Są w nim skrzypce, jest piękna kobieta, są elementy baśniowe. Utwór utrzymany w klimacie power folk, także myślę, że powinien przypaść Wam do gustu.
Ja kocham cię.
Scenariusz napisany przez Dominika Rakoczy idealnie wkomponował się w treść tego utworu. Taki mini film, który przeniesie Was w bardzo fajną scenerię. Zobaczycie, jak wspaniale można się bawić na skrzypcach.
Wszystko oddam za twe serce.
Płyta To nie moja wina. Jest to płyta, na której znajdziecie 12 premierowych utworów oraz kilka bonusowych tracków zrobionych przez najlepszych polskich DJ. Serdecznie chciałbym podziękować hotelowi Ameliówka, w którym się znajdujemy, ekipie Rakoczy Film. Bardzo serdecznie dziękuję również modelce, która wystąpiła w tym teledysku. Wszystkich widzów Disco Polo Info do obejrzenia teledysku serdecznie zaprasza V-KING.